Cześć, ludzie kochane. Ostatnio, znaczy ostatnio, od dawna jest głośno o tym, że chcą wycofać papierosy slim, czyli te cieniutkie, i papierosy smakowe, czyli mentolowe i jakieś tam <clears throat> inne smaki. <clears throat> Jak co chwila o tym powtarzają i od dawna o tym mówią. A tak moim zdaniem, co ja o tym myślę, to kręcą bat na własną dupę. No bo na papierosach stracą i to dużo, ale bardzo dużo pieniędzy pójdzie na leczenie ludzi chorych. Przecież ten, co palił, to i tak będzie palił. Palił slimy, bo chciał trochę ulżyć sobie. A teraz będzie musiał palić grube. I tak będzie palił, i tak będzie palił. To się tłumaczą tym, że a bo jak są slimy i takie smakowe, to młodzież tam zaczyna podpalać. No kurde w dupę, ludzie kochane. Ja kiedyś byłem młody i jak ja byłem młody, to były tylko sporty, takie papierosy. Teraz to się popularne chyba nazywa, ale to były sporty bez filtra, bez niczego. I też się uczyłem na tym gównie palić. To jak się człowiek sztachnął, to jak małpa dynamitem, kurde. I to teraz myślą, że jak wycofałem slimy, to młodzież nie będzie palić? Będzie palić i to jeszcze więcej. I nie daj Boże marihuany się nauczą palić. To tylko moje zdanie o wycofaniu papierosów slim i smakowych. A co wy myślicie? A piszcie w komentarzach, albo jak nie będziecie pisać, to chociaż pomyślcie sobie, co o tym, co chcecie. Dobra, trzymcie się, na razie, cześć.